B ma iść policyjna i Lambo na pewno.
Czekaj, niech ustanie. Jeden.
Do Challengera ktoś wsiada na pewno. Dają. Policja jest na molo jeden, właśnie. Wysiada się do niego, czy dacie sobie radę?
Wysiądź możesz.
Dobra.
Drugi.
Śpi, śpi, śpi. Plecy będziemy mieli.
Daleko palma, daleko palma wychyla się, daleko palma wychyla się.
Śpi radiola. Na mnie!
Nice, kolejny wybiega.
Na mnie radiowóz. Śpi trzeci. Jeszcze mam następnego. Śpi next.
Kurwa, Sorry, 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 sorry.
Plecy! A dobra, git. No to musimy ten domek jakoś załatwić albo coś.
Czekaj. Subscription, dobra.
Łapki. No co wy? Daj to podilować, kurwa.
Nie wiem, ja to on miał goda.
No i zajebiście.
Czekaj, ja im jebnę, czekaj, nie pikuj.
Pomocy, pomocy.
Jeden. Ja wyjęłam jednego. Jest ktoś radio? Halo?
Jestem.
Dawaj, dusimy, dusimy tu.
Biegniemy.
Pies!
Ja nie mam plecy żadnych.
Pies śpi! Na mnie!
Halo, prosiłbym na pomocy.
Co? A z jakiej racji?
Przekroczenie prędkości, jazda po złym pasie.
No i co?
No to prosiłbym na pomocy.
No ja to na mechanika full tuna zrobić.
Bardzo dobrze.
No to zapraszam na mechanika.
Dobra, kurwa, ręce do góry. No, tylko spróbuj odjechać, tylko spróbuj. Wysiadaj, kurwo jebana. Raz. Kolega.
Presji. Ja pierdolę.
No ty kurwo, na radiu gadasz, dziwko jebana.
Co?
Na radiu będzie kurwa gadać.
Co ten kijuś robi?
Kurwa, nie gadałem na radiu.
No to chuj, problem.
Się.
Dobra, wypierdalać, bo nie mam kajdanek, jadę full tuna zrobić cioty jebane.
Na
No co? No
Strzały do policji można chyba strzelać.
Co mnie ramujesz, kurwa, dziwko jebana policyjna?
Uciekaj, jak masz czekać, a nie.
No kurde.
Powodzenia.
Aha, fajnie, fajnie.
Leżycie, kurwa, cioty.
Aha.
Co tam?
Ja mogę cię rozjebać?
Co?
Mogę cię rozjebać?
Ja mogę ciebie rozjebać. Wypierdalaj.
Dobra.
Dobranoc, kolego.